Siemano, tu Dawit. Dzisiaj chciałem pogadać o tym, jak możecie śledzić to, jak wiele postępu robicie, jak nawyki śledzicie i tak dalej. No po prostu myślę, że to jest bardzo spoko, bo po prostu daje wam te uczucie, że faktycznie robicie postęp, faktycznie idziecie cały czas do przodu, nie? Więc dzisiaj chciałem wam takie coś przekazać. Jak możecie śledzić swój postęp, jak możecie oglądać to, ile zrobiliście w ciągu dnia i tak dalej, nie? Więc tak, pierwszym krokiem, żeby oglądać swój postęp, jest zrozumienie, czym jest w ogóle postęp, nie? Postęp to jest robienie, stawanie się lepszym w jakiejś rzeczy z czasem, co nie? Czyli na przykład, jeżeli chodzicie na siłownię, będziecie z czasem coraz silniejsi, będziecie z czasem coraz lepiej wyglądać. Jeżeli będziecie pisać, z czasem będziecie coraz lepsi w pisaniu, no i będziecie lepiej pisać, nie? <laughs> Jeżeli z czasem będziecie śledzić swój postęp, będziecie lepsi w śledzeniu swojego postępu, no rozumiecie, nie? O co chodzi? To jest po prostu stawanie się lepszym w jakimś zadaniu, w jakiejś aktywności yy, przez, poprzez czas, nie? Po prostu. Więc to jest tak naprawdę postęp. No i teraz już krokiem drugim, jak go oczywiście śledzić. No mianowicie są takie, macie pewne jakby czynniki co do tego, jak możecie śledzić postęp. Chodzi o to, że na przykład załóżmy macie, chodzicie na siłownię, nie? I chcecie zacząć śledzić swój postęp, ale nie wiecie jak. Co jakby robicie na siłowni? Co jest takim celem waszym na siłowni? Na przykład załóżmy schudnąć dziesięć kilo, co nie? Więc celem jest wymarzona waga, tak? No, a jak się sprawdza wagę? No oczywiście stając na wadze, nie? Więc teraz po prostu idziecie na przykład na wagę, robicie zdjęcie, ile ważycie, robicie zdjęcie siebie w lustrze, na przykład bez koszulki czy coś. I następnego dnia robicie cały czas tak to samo i na przykład za trzy miesiące zobaczycie to zdjęcie, które zrobiliście yy, no dzisiaj, jakby, jakby to powiedzieć, i po prostu zobaczycie, ile postępu zrobiliście, nie? I wtedy faktycznie możecie się porównać do, do zeszłego siebie, nie? Że wiecie, kurwa, tyle postępu zrobiłem, nie? A nie do innych, więc to też jest bardzo spoko, bo no nie powinniście się porównywać do innych, bo każdy ma jakieś, wiecie, e, każdy ma zalety, każdy ma wady, każdy ma jakby, wiesz, wiecie, przewagi, każdy ma nieprzewagi, czy coś takiego. Po prostu ktoś może mieć krzywe kolana, ktoś może nie mieć krzywych kolan, przez co ten, który nie ma krzywych kolan, łatwiej biega, a ten, który ma krzywe kolana, biega mu się trudniej i przez to nie mogą być równi sobie, nie? No rozumiecie, o co mi chodzi. Po prostu każdy ma jakby różne, różne zalety i różne wady, więc nie da się porównywać siebie do kogoś innego. Ktoś może mieć, na przykład ktoś robi szybszy postęp na siłowni od was, bo ma więcej testosteronu, bo został obdarzony tak genetycznie czy coś takiego. No nie da się temu jakby za bardzo, wiecie, zapobiec, no bo jak możecie robić postęp od kogoś, kto was dominuje genetycznie, nie da się zmienić waszej genetyki, więc No nie da się po prostu, nie? Więc rozumiecie, o co mi chodzi? I dlatego musicie porównywać siebie tylko do jakby przeszłego siebie. No i żeby zacząć śledzić postęp i żeby zacząć porównywać siebie do zeszłego siebie, musicie <laughs> zacząć ten postęp śledzić, nie? Musicie robić postęp, potem go śledzić i potem go oglądać, nie? Żeby się porównywać do zeszłego siebie, a nie do innego, do kogoś innego. No i żeby śledzić ten postęp, musicie znaleźć ten cel, ten wasz cel, czyli na przykład chodzicie na siłownię, ok. Czyli jak chodzę na siłownię, to co chcę zrobić? Zbudować fajne ciało, ok. No to jak mogę śledzić mój postęp? Mogę dziennie robić zdjęcia sobie bez koszulki w lustrze na przykład i oglądać każdego dnia, jak wyglądałem wczoraj na przykład, nie? Możecie tak śledzić postęp, możecie też wpisywać wagę na przykład na te zdjęcie, na przykład dodać tekst i na dole napisać siedemdziesiąt trzy przecinek sześć kilo czy coś takiego. I na przykład możecie jeszcze, jak możecie jeszcze śledzić postęp, załóżmy, na przykład ile serii w tym tygodniu zrobiliście, możecie też dodać w prawym górnym rogu czy coś takiego, ile razy byliście na siłownię w lewym górnym rogu i nie wiem, no coś jeszcze po prostu. I na przykład ile przebiegliście w tym tygodniu kilometrów. Możecie na przykład wpisać, ile przebiegliście i na przykład jeszcze po lewej na środku możecie napisać e, zrobiłem w tym tygodniu, na przykład wycisnąłem w tym tygodniu osiemdziesiąt kilo na klatę, a w zeszłym tygodniu było to siedemdziesiąt pięć, co nie? No i widzicie, tak możecie śledzić ten postęp. Jak będziecie faktycznie oglądać te zdjęcia, tak będziecie przewijać do tyłu za trzy miesiące na przykład, to zobaczycie, ile postępu zrobiliście. Ja osobiście tego nie robiłem i teraz <laughs> szczerze żałuję, bo chętnie bym sobie pooglądał takie zdjęcia moje z jakby trzech miesięcy wstecz. Niestety ich nie mam, bo ich po prostu nie robiłem, nie? Ale polecam robić, bo miałem jakby zdjęcia z tamtego roku, co nie? No teraz już ich nie mam niestety, bo to miałem na, na starym telefonie i po prostu <clears throat> miałem te zdjęcia z tamtego roku. Jak zobaczyłem to, jak ja wyglądałem, to myślałem sobie, kurwa mać, jak to się stało, że ja w rok te, tak się zmieniłem, nie? Autentycznie byliśmy w październiku praktycznie, no praktycznie równy rok temu, bo to chyba jeszcze jakieś jedenaście dni czy coś. Eee, miałem jakby krótkie, jakby no krótkie, no miałem takie dotąd włosy i miałem tu na oczy, nie? W ogóle jak, jak jakiś emo czy coś i zauważyłem, że wyglądałem jak jakiś, wiecie, kurwa, taki no idiota, nie? A teraz jak na to pat-, jak patrzyłem na to zdjęcie, to pomyślałem sobie, ja pierdolę, ile ja robię progresu, nie? <laughs> Przecież to jest niemożliwe. Jakby to, to jest rok, a ja zrobiłem tyle postępu, że to jest po prostu no, niewyobrażalne, nie? Więc naprawdę fajnie tak patrzeć sobie do tyłu, patrzeć sobie wstecz po prostu i oglądać to, ile postępu zrobiliście, nie? Więc na dole będziecie mieć linka z darmową taką tabelką, czy jak to nazwać, z takim tropicielem nawyków, gdzie możecie po prostu zaznaczać sobie te nawyki. Dałem tam te najważniejsze, które myślę, że po prostu są, no, są najważniejsze, nie? Po prostu, które powinniście robić każdego dnia. Jak chcecie dodać, to dam Wam tam poradnik w środku tego, tej tabelki tam i sobie zobaczycie na przykład, jak, jak, jak dodać coś, nie? Także no.
No i myślę, że tyle, nie? W ten sposób możecie śledzić swój postęp, w ten sposób możecie robić coraz więcej postępu i w ten sposób możecie po prostu porównywać siebie do przeszłego siebie, a nie do kogoś innego. No i mam nadzieję, że Wam się spodobało, mam nadzieję, że Wam to pomoże, mam nadzieję, że teraz będziecie po prostu robić tyle postępu, że to jest niemożliwe, że będziecie porównywać się tylko do siebie, nie? E, jakby ktoś był zainteresowany, możecie tam kliknąć linka na dole, umówić się ze mną na spotkanie, ja wtedy przyjdę, pomogę Wam z jakimkolwiek problemem, jaki macie. No i zobaczymy, czy mój taki pełny poradnik do naprawienia swojego życia byłby dla Was dobrym wyborem, bo włożyłem w, na-, w niego naprawdę mnóstwo pracy. E, wczoraj chyba pisałem problemy przez jakieś trzy godziny, jeszcze pisałem potem te rozwiązania do tych problemów przez jakieś dwie godziny, więc, y, jakieś pięć godzin pracy było. <laughs> E, naprawdę długo nad tym już pracuję. Naprawdę daję w to dużo wysiłku, więc myślę, że tam jest naprawdę wszystko rozwiązane. Może jeszcze nie, może jeszcze trochę mi zostało do pracy, ale myślę, że już, już powoli kończę to, to wszystko. Także no, e, dzięki bardzo za oglądanie, do następnego i cześć.